Cześć, siema, z tej strony Mateusz. Witam ponownie na kanale. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku figurek opowiadałem o BB-8. Była to według mnie bardzo ciekawa postać. Dzisiaj będzie o, można powiedzieć, że jego właścicielu. Jest to Poe Dameron. Również bardzo ciekawa postać. Była też dość ważną postacią w filmie, jednak nie była to najważniejsza postać. Więc z tego BB-8 nam tutaj odjeżdża, a ja teraz wam opowiem o tym Poe Dameronie. Jak widzicie, ma tutaj dopracowany hełm, ja wam tak go obrócę. Jest to hełm rebeliantów i jak widzę, to jest on bardzo dopracowany ze względu na to, jak wygląda w filmie i jak wygląda tutaj. Przy twarzy nie postarali się za bardzo. Mi się to nie podoba, nie wiem, może komuś się podoba. Tutaj jest pistolet. Jest to jedyny pistolet u rebeliantów z takim wyglądem. Ma go tylko Poe. Jak widzicie, tutaj ma pociski do tego właśnie naszego pistoletu. Tu ma pokrowiec na pistolet. I jak widzicie, te szelki. Te szelki tutaj. Szczerze nie widziałem ich. O, tutaj są te szelki. Szczerze nie widziałem ich w filmie. Lecz jeśli są, to możecie mi powiedzieć, gdzie przesłać mi kawałek filmu. Jeszcze jest ważna, jak pewnie tutaj widzicie z tyłu, ma tutaj takie wgłębienia. Są to pompy powietrza do kurtki i do tego hełmu. Tutaj w tej kieszeni będzie prawdopodobnie maska do oddychania w kosmosie. Ta rura pewnie będzie mu w tym pomagała. Jak widzicie, tutaj mamy drugą kieszeń. Nie wiem, co się w niej znajduje, ale jeśli wy wiecie, może coś widzieliście w filmie, czego ja nie zauważyłem, to powiedzcie. Jak widzicie, ma tutaj takie pociski. Nie wiem dokładnie, z czym one są, czy to są jakieś wybuchowe, czy jakieś takie inne, ale wiem, że je ma. Jak widzicie, jest tutaj też panel sterowania od tej pompy powietrza. No i to tak naprawdę tyle, co można o nim powiedzieć. Kurtkę jego, którą miał na samym początku, wziął ją od Poe Damerona Finn, ale to już będzie inna historia, gdy będę opowiadał o Finnie, to będzie prawdopodobnie w następnym odcinku.
Dzisiaj nagrałem kilka odcinków pod rząd, ponieważ i one wyjdą w różnym w czasie. Dzisiaj nagram kilka odcinków pod rząd, ponieważ mam dzisiaj wolny czas, to będzie to dzisiaj. Pod poprzedniego odcinka jeszcze nie widziałem, nie wiedziałem, czy dostałem tam jakiegoś lajka, czy nie, ale mam nadzieję, że tak. I chciałem jeszcze taka informacja, że Galaxy Live już więcej odcinków niestety nie będzie. Ze względu na to, że już nie mam licencji na program, a miejsca na nowy już nie mam. Więc no niestety, jeśli uda mi się wznowić Galaxy Live, to będę się o to ubiegał, żeby tak czy siak wznowić te Galaxy Live. To tyle, co można o nim powiedzieć. No i te wszystkie informacje już przekazałem. Odcinki będą co jeden dzień, może dwa, więc 10 dni i wszystkie odcinki są. Jeśli będę widział, że po tym i po kolejnym odcinku nie będzie nic, żadnej aktywności, to po prostu przestanę to nagrywać. Chyba że pod jakimś kolejnym filmem napiszecie mi, że mam kontynuować serię figurek. Cieszę się, jeśli ktoś zajrzał na stronę Disneya i spojrzał i sprawdził, czy ile kosztują te figurki. One są dość tanie w porównaniu z tym, że można kupić sobie jedną bardzo dużą. Tutaj przy mnie, tutaj na półce stoi więcej figurek, już wam je pokazuję. Mamy Leję, Łukiego, Kylo Rena i Hana, no. To są moje wszystkie figurki, jeszcze od brata będę pożyczał. No i wtedy opiszę wszystkie. Tutaj mamy 6 figurek, no ale na pewno będzie ich więcej. No i to wszystko. Cześć!